Budowa parkingu przy ulicy Żytniej, przebudowa ulicy Gronowej, zagospodarowanie brzegów Jeziora Krzywego i lepsza komunikacja osiedla z innymi dzielnicami miasta to główne kwestie poruszone podczas spotkania władz Olsztyna z mieszkańcami Dajtek.
Ja wiem, że są to dla Państwa, dla nas wszystkich mieszkańców, a szczególnie na osiedlach, te problemy, które tu macie, dla Was najważniejsze. Ja absolutnie to rozumiem. Natomiast no, ja żadnych deklaracji, pustych deklaracji to na pewno nie będę składał.
Część z tych inwestycji jest już we wstępnej fazie realizacji. Budowa parkingu przy ulicy Żytniej została wyceniona na 130 tysięcy złotych.
Mamy projekt, mamy pozwolenie na budowę, a wobec tego od strony dokumentacji jesteśmy przygotowani do realizacji. No oczywiście, ażeby pójść krok dalej, ażeby to rozpocząć, zrealizować i zakończyć, musimy mieć środki. Dzisiaj w budżecie miasta, który był przyjęty przez Radę Miasta w miesiącu grudniu, tych pieniędzy niestety nie mieliśmy i nie mamy.
Problemem mieszkańców Dajtek jest także ulica Żniwna, mała arteria o dużym natężeniu ruchu.
Ulica Żniwna została ulicą dojazdową z Gronit do miasta. Jadą przez las mieszkańcy Gronit i ulicą Żniwną. Jest tam ruch, jest bardzo duży ruch. Poza tym jest zakaz wjazdu samochodów ciężarowych, ale mimo te samochody jeżdżą, bo tam dalej w tych Gronitach trwa budowa domków jednorodzinnych.
Cały problem polega na wydaniu jakichś 2-3 tysięcy złotych, który w zdecydowany sposób ograniczy natężenie ruchu pojazdów, zarówno ciężarówek, samochodów osobowych. Zabezpieczy przede wszystkim bezpieczeństwo naszych dzieci, które mieszkają, starają się cokolwiek robić. No, a można powiedzieć, mieszkamy w obwodnicy Olsztyna. Mała, drobna ulica osiedlowa stała się obwodnicą Olsztyna.
Zdaniem mieszkańców remont potrzebny jest również na ulicach Gronowej i Siewnej, arteriach, które w latach 80. zostały wybudowane w czynie społecznym.
Na całym osiedlu zrobiono piękne ulice, piękne alejki, jest to bardzo, bardzo fajne, prawda? Natomiast nasze ulice, kawałek ulicy Siewnej i Gronowej zostały takie, jakie mieszkańcy sami zrobili i z każdym rokiem są gorsze. W każdym razie chcielibyśmy prosić, żeby potraktować to poważnie.
Mieszkańcy od lat apelują o poprawę komunikacji osiedla z pozostałymi dzielnicami Olsztyna. Ich zdaniem problem rozwiązałoby uruchomienie dodatkowych linii autobusowych i budowa przejścia podziemnego przy areszcie śledczym. Przejście ułatwiłoby olsztynianom przesiadanie się na linie autobusowe skomunikowane z Dajtkami.
Z przesiadaniem jest najgorsze właśnie tam.
Ale pocieszył prezydent, że jednak między Alfą a więzieniem będzie już budowane podziemne przejście, nawet z windą. No to bardzo mnie to ucieszyło.
Władze miasta zobowiązały się, że do kwietnia odpowiedzą mieszkańcom Dajtek na wszystkie postulaty postawione podczas spotkania.